Adwokatów i radców prawnych w Polsce jest około siedemdziesięciu tysięcy. siedemdziesiąt tysięcy, proszę Państwa. Gdzie wy jesteście? Przyrzekaliście stać na straży praw i wolności obywatelskich. Z całych sił mamy się przyczyniać do umacniania porządku prawnego Rzeczypospolitej Polskiej. Wy się boicie wejść na salę sądową z odsłoniętą twarzą. I to trzeba uczciwie powiedzieć. Wybierając ten zawód, wybieraliśmy kroczenie ścieżką odwagi, a nie konformizmu. Kiedy to się stało normalnością? Dlaczego dla was nienormalność stała się zwyczajnością? Doskonale wiemy, że w tym kraju już nie funkcjonuje Trybunał Konstytucyjny. Doskonale wiemy, że dochodzi do dewastacji Sądu Najwyższego, że od ponad półtora roku dochodzi do dewastacji naszej gospodarki, edukacji, systemu zdrowotnego. Widzimy to i odczuwamy na własnej skórze, że zabierana jest nam wolność krok po kroku. Wszystkie te wprowadzone obostrzenia są wybitnie niekonstytucyjne. Na szczęście mamy jeszcze e, za sobą w tym momencie sądy. Jeżeli nie jesteście w stanie zdjąć tej maski, to zastanówcie się, czy jesteście godni nosić wasze togi. Proszę Państwa, czas, kiedy mogliśmy zachować neutralność światopoglądową, minął. Dzisiaj nie wypada milczeć. Dzisiaj trzeba wyraźnie powiedzieć, co się myśli. Dlaczego? Dlatego, że ludzie tego potrzebują. Dlatego, że musimy ludziom pomagać. Najgorętsze miejsce w piekle jest zagwarantowane dla tych, którzy w czasie kryzysu światopoglądowego zachowują neutralność. Serdecznie zapraszam wszystkich naszych kolegów, żeby tłumnie wstępowali do naszego stowarzyszenia i żebyśmy wszyscy razem walczyli o to, co dla nas wszystkich najważniejsze, o naszą wolność, godność i o prawdę.